Dobry wieczór Państwu. Tam w wieczornym materiale, niech pan to nagłośni, mówi do mnie jeden z polityków Platformy Obywatelskiej. Niech pan nie mówi, jak się nazywam, bo wie pan, że mnie zniszczą. Okej? Dlaczego pan się zgłosił do mnie, pytam się. Bo pan nie jest umoczony w te układy jak inni dziennikarze. Przecież nie pójdę do TVN24, bo wiadomo, że źle skończę. Dziennikarze TVN24 przecież to wolne media, Polsat i inne, Onet. Proszę Państwa, trwa spisek w samej Koalicji Obywatelskiej, koalicji 15 października, by obalić Donalda Tuska. Gdy zgłosił się do mnie mój rozmówca, byłem trochę zaskoczony. Wiecie, że mam, czy też zawsze wzbiera we mnie duża ostrożność, gdy jakiś polityk, szczególnie Platformy, nawiązuje kontakt. Nawiązał ze mną kontakt via inny dziennikarz, prosząc tak, żebym ja się skontaktował z nim, bo chciałby porozmawiać. Niech pan to ujawni, do mnie mówi. I okej, co mam ujawnić? Bo oni chcą zniszczyć Donalda. Tak się wyraził. Nie wiem, czy jest Tuskiem po imieniu. Mówi, ale wie pan, że nie może pan ujawnić moich personaliów, bo będę miał kłopoty. Politycznie mnie zniszczą. Całe moje życie zniszczą. Ja mówię, zdaję sobie sprawę z tego. Mówię, ale co konkretnie mam nagłośnić? Mówi, bo oni grają po to, żeby go osłabić. Ja mówię, oni to znaczy kto? Mówi, przecież pan wie. <laughs> Mówię, no nie. Zaczął wymieniać nazwiska. I dziwnie te nazwiska, które zaczął wymieniać, mówię o politykach koalicji 15 października, z Koalicji Obywatelskiej, z PSL-u, z PL 2050, z Lewicy. To są wszystko ci ludzie, którzy od w zasadzie 1 czerwca grali na to, by nie przeliczać głosów, na to, by ten temat ośmieszyć, wyborców przedstawić w jak najgorszym świetle. To nie chodzi tylko o wybory. Te działania też i spowalniające rozliczenia, czy też wspierające Bodnara, żeby go nie popędzać, że to tak ma trwać.
Grają, grali, grają i grać jeszcze będą na osłabienie Donalda Tuska. Są za słabi, żeby go pokonać. Zagłosowali, ci sami ludzie, zagłosowali za oczywiście wotum zaufania dla rządu. Bo jak rozumiecie, im nie jest w smak, aby były przedterminowe wybory, bo wiedzą, że prawdopodobnie nie dostaną się już do Sejmu. Zresztą PSL i PL 2050 są w tej chwili pod wyborczym progiem, więc będą głosować tak, by jak najdłużej utrzymać się przy korycie, przy tym tak zwanym żłobie. Ale będą grać na osłabienie Donalda Tuska, będą grać na to, by nie doszło do przywrócenia praworządności, przeliczenia głosów. Cały czas są naciski, między innymi na Bodnara, by ten się dobrze zastanowił, co robi, że wywoła tylko wojnę domową. Takie są argumenty, że wywoła wojnę domową. Dzisiaj na przykład, proszę Państwa, wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski, tak akurat po rozmowie z tym politykiem, kiedy byłem, zauważyłem wpis Zgorzelskiego. I proszę Państwa, zastanowiłem się, o co tu może chodzić, bo wpis jest dosyć kuriozalny. Piotr Zgorzelski, Polskie Stronnictwo Ludowe, wicemarszałek Sejmu, pisze tak. Bardzo dobrze, że Hołownia podpisał postanowienie o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego, bo ucina tym samym całą dyskusję, uznał, że wybory zakończyły się, uznał. Uznał domniemanie ważności wyborów, uznał uchwałę Sądu Najwyższego i podpisał postanowienie. Zachował się prawidłowo. I proszę Państwa, nikt przy zdrowych zmysłach, szczególnie pan Zgorzelski, nie wypowiedziałby takich słów, wiedząc, że będzie to miało swoje konsekwencje dla niego samego, bo jest to pochwała działania bezprawnego, bo przecież nie ma tej izby formalnie, która w obrocie prawnym, która wydała to postanowienie. Zgorzelski napisał to celowo. Takie wpisy podburzające część elektoratu, część wyborców, część opinii publicznej pojawiają się już od dłuższego czasu. Ba, mało tego, Anna Maria Żukowska, na pewno ją znacie, ze środowiska pana ministra Bodnara, napisała, proszę Państwa, w ten sposób. W odpowiedzi jednemu z internautów na Platformie X. Czy pan zdaje sobie sprawę, że nikt już żadnych głosów liczył nie będzie? Czy trudno się panu oswoić z rzeczywistością? Nie jest tajemnicą, że Anna Maria Żukowska razem z Czarzastym, bo to jest wice Czarzasta, serdecznie nie lubią Donalda Tuska, czując Że są po prostu gorsi politycznie pod każdym względem. Czarzasty nienawidzi Donalda Tuska. Jego wystąpienia, drodzy Państwo, o tym, jak bardzo popiera koalicję 15 października i jak współpracuje z Donaldem Tuskiem, to kłamstwo. Sami Państwo byliście świadkami, kiedy to Czarzasty wymyślił datę i podał to medium, 22 lipca ma być rekonstrukcja rządu. Właśnie to on, nie Donald Tusk. Jest grupa ludzi i to, co mi powiedział polityk Platformy, z którym dzisiaj rozmawiałem, ma sens. Ja oczywiście wiedziałem o koteriach politycznych, które są w Platformie Obywatelskiej, tak? Czyli mamy Rafała Trzaskowskiego i jego, przepraszam za wyrażenie, bo tak się o nich mówi, dziunie z ratusza, czyli to są te panie, między innymi posłanki, też działaczki samorządowe z ratusza warszawskiego, pani Paprocka, ta, która położyła wybory prezydenckie, no i oczywiście politycy. Nitras, co ciekawe, tak, Nitras jest też towarzysko powiązany z ludźmi z PL 2050, którzy bardzo mocno grają na osłabienie Donalda Tuska. Nitras, Budka, Schetyna, Brejza, wielu, wielu innych. To są ludzie, Halicki, to są ludzie, którzy, Joński, Szczerba, którzy grają na osłabienie Donalda Tuska. To oni powtarzają w kółko o tym, jaki to PiS był zły. Niech się wam nie wydaje, że oni chcą dołączyć do PiS. Nie, nie, nie. Im na tym nie zależy. Im zależy na tym, żeby było jak było. Żeby nic się nie zmieniło. Żeby ta sytuacja, to klepisko polityczne trwało. Ich nie interesuje racja stanu. Oni na rozliczaniu PiSu, pamiętacie, książkę wydali, chodzili po urzędach, odstawiali szopki, interwencje poselskie. Gdy połączy się kropki, a szczególnie jedną, to widać, że to były to wszystko działania pozorowane. Dariusz Joński na korytarzu sejmowym w rozmowie z reporterem niszowej, bo niszowej, ale zawsze telewizji Idź Pod Prąd, pastora Pawła Chojeckiego, którego zresztą bardzo lubię, bo to nie jest telewizja, która jest mainstreamowa, taka można powiedzieć, jest zupełnie niezależna, promująca i zupełnie inne wartości. Ale jeden z reporterów zaczepił Jońskiego w sprawie przesłuchania Ewy Dudzińskiej, prokuratorki, i przesłuchania prokurator Ewy Wrzosek. Chodziło, pamiętacie, o różnicę w zeznaniach, które się totalnie od siebie różniły.
Wówczas komisja śledcza do spraw wyborów kopertowych skierowała prośbę do prokuratury o przesłanie akt tejże sprawy, która została umorzona przez Dudzińską po 3 godzinach od wszczęcia śledztwa przez Ewę Wrzosek. Te akta nie zostały przesłane. Przesłano kserokopie nieczytelne, komisja znowu się zwróciła i potem jest taki moment, kiedy Joński zostaje zaczepiony na korytarzu i mówi, że a co on ma zrobić? On skierował prośbę jedną, drugą do Bodnara. Zostało to zupełnie zignorowane. Prokuratura do dzisiaj nie przeprowadziła konfrontacji dwóch świadków, czyli Dudzińskiej i Wrzosek, ale Joński później poszedł do Europarlamentu. On już przestał być przewodniczącym tej komisji, on to po prostu olał. On nie chciał dojść do prawdy, on mógł zawiadomić premiera, on mógł zrobić bardzo dużo, ale on nie chciał. Bo Ewa Wrzosek. Bo Ewa Wrzosek gdzieś w tle Roman Giertych, ludzie, których oni się boją. Większość tych, nazwijmy ich, spiskowców, którzy bardzo grają na osłabienie premiera, panicznie boją się Romana Giertycha, nie lubią Radosława Sikorskiego. Zauważcie, że tutaj nie ma żadnej chemii między nimi. Gdy przypomnicie sobie Państwo wybory, te prawybory w Platformie, to pamiętacie, że 25% zdobył Radosław Sikorski, resztę zdobyła koteria Trzaskowskiego. Głosowaliśmy na Trzaskowskiego, bo nie mieliśmy innego wyjścia. Gdybym miał wybór pomiędzy Trzaskowskim a Sikorskim, to oczywiście, żebym wybrał Sikorskiego. To nie jest tak, że Trzaskowski jest przyjacielem Tuska. Nawet politycznym. Dzisiaj Trzaskowski z rozbawieniem patrzy, jak miliony Polaków szarpią się w mediach społecznościowych o to, by wywalczyć prawdę, demokrację, że wybory mogły być sfałszowane, trzeba policzyć wszystkie głosy. Co robi Trzaskowski? Nic nie robi. Opowiada o tym, jak to w Warszawie jest pięknie, jak wybudował kolejną ławeczkę, kolejny most, kolejny tramwaj, kolejną nitkę tramwajową, jak jest pięknie, kolorowo, wspaniale i w ogóle tylko mieszkać w Warszawie. No faktycznie, tak, w Warszawie się świetnie mieszka. To oczywiście zależy, kto jaką pracę wykonuje, tak, ale jeżeli ktoś na przykład wykonuje pracę dziennikarza, tak, czy jest politykiem, czy jest jakoś związany z mediami zawodowo w ten czy inny sposób, to faktycznie Warszawa jest to miejsce, gdzie wszystko się tu zaczyna, wszystko się toczy, a potem wszystko się kończy i znowu się zaczyna. Nie w innych miastach.
Wyborów w ogóle nie rusza. Ratuszowe dziunie, tak zwane, czyli to są te kobiety, które były w tym zespole Trzaskowskiego, one też zawsze grały na to, by Donald Tusk był słaby. Nie lubią Tuska. Szczególnie Platforma Obywatelska Śródmieście, to jest taka specyficzna też grupa, która też się zresztą podzieliła, ale koteria polityczna, która tam egzystuje, to są ludzie Trzaskowskiego. Popatrzcie Państwo na też wpisy polityków Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. Są też takie, które domagają się rozliczeń. Pojawia się Patryk Jaskulski, pojawia się Witold Zembaczyński, pojawia się jeszcze parę innych nazwisk, paręnaście, nawet i parędziesiąt, no ale takie pierwsze z brzegu, które stoją jakby po stronie wyborców, chcą, żeby były przeliczone głosy, uważają, że mogło dojść do fałszerstw, że to trzeba wyjaśnić. Dzisiaj nawet Arłukowicz, który jako europoseł próbuje balansować pomiędzy tymi politycznymi koteriami, też dzisiaj był zaskoczony, bo nie wiedział o tym, że śledztwo w sprawie Brauna Bodnar przekazał do IPN. Najpierw tam gardłowo, jak wiecie, a potem nagle napisał, a dlaczego to zajmuje się tym IPN, a nie prokuratura. Zobaczcie, co oni są wszyscy pogubieni, ale to, co wielu z nich łączy, szczególnie o tam jest jeszcze Lubnauer, ta też nie lubi Tuska. Ona z kolei z Nowoczesnej, powiązana też z takim klimacikiem towarzyskim media workerów, promowała też książkę Michała Kolanki, doradcy Mateusza Morawieckiego, takiego społecznego, medialnego, czy może nieformalnego. I kiedy padają te nazwiska i kiedy ja sobie myślę, okej, wysłuchałem, porozmawiałem, rzucił paroma plotkami towarzyskimi, w sumie mało mnie interesuje, tak jak oni wódkę piją i co się później dzieje, choć to jakby też pokazuje, że mój stosunek taki, może nie pogardliwy, bo to jest już źle bym to ujął, ale negatywny stosunek do tego środowiska politykierów, bo trudno ich nazwać politykami, politykierów, takich koniunkturalistów politycznych, jest jak najbardziej uzasadniony. Jakby ten człowiek, z którym ja rozmawiałem, skądinąd brzmiał, tak? Nie rozmawiam z nim w tej chwili, brzmiał dość poważnie. To, co mówił, było spójne, logiczne, jakby pokrywało się z tym, co już wiedziałem, choć ja jakby nie mówię, no tak, tak, to ja wiem o tym, tak, nie, nie, chciałem go wysłuchać. W końcu zadałem mu pytanie, mówię, ale czego pan ode mnie oczekuje? Ja mówię, bo mogę pana zaprosić na kanał. On mówi, to byłby mój koniec. Ja mówię, no dobrze, no ale stajmy w prawdzie.
Nie. Nie, nie, pan wie, że ja tego nie zrobię. Bo się boją. Boją się reakcji swojego własnego środowiska. Czyli co, głosowaliśmy na takich negusów, którzy dwulicowych hipokrytów, którzy nas, wyborców, oszukali. Donald Tusk oczywiście o tym wiedział. Wiedział o ich dwulicowości, hipokryzji, o tym, że rozgrywają swoje gierki, no ale trzeba było odsunąć PiS od władzy. I wiecie, dlaczego oni tak bardzo chcieli odsunąć też PiS od władzy? Po to, żeby wrócić do władzy, do pewnych układów, które były wcześniej. Jednocześnie nie rozliczając PiSu. Bo to jest grupa, która wcale tego PiSu rozliczyć nie chce. Oni tylko są mocni w gębie na Twitterze. Czyli ci, którzy najbardziej piszą o tym, jaki to PiS obrzydliwy, co to dzisiaj napisał jeden tam z tych politykierów, że to jest skandal, to co się działo na Jasnej Górze dzisiaj. Naprawdę. Pani Okład-Drewnowicz też posłanka napisała, że słuchajcie, spróbuję znaleźć, bo akurat, jeżeli mam ją pod ręką, to zaraz zobaczymy, czy gdzieś w komentarzach. Dajcie mi chwilę. No nie, nie mogę tego tak szybko znaleźć, a nie chcę przeciągać. Napisała w takim właśnie klimacie o tym, jak to jest bardzo źle, że takie rzeczy się dzieją, że powinny zostać rozliczone, że ten Bąkiewicz, że to faszyzm. Więc ja zadałem pytanie, no ale to się dzieje, bo dlaczego? Bo nie rozliczyliście. Mieliście na to półtora roku. To są europosłowie uplasowani w Europarlamencie, którzy dostają kilkanaście tysięcy euro miesięcznie. Ile to jest pieniędzy, to Państwo sobie wyobrażacie. Poruszamy się gdzieś w granicach 70-80 tysięcy złotych. Oni dobrze oszczędzają. Plus do tego jeszcze mają przecież darmowe przeloty, mają mnóstwo różnych benefitów, także zarabiają potężne pieniądze i bardzo im to pasuje. Oni odgrywają szopkę, tak jak mój rozmówca potwierdził, odgrywają szopkę, jak bardzo są zaangażowani w rozliczenia, jak tu z PiS-em chcą walczyć. Bo są na przykład tacy, którzy są koniunkturalistami ukierunkowanymi w stronę Ukrainy, na przykład Paweł Kowal, kumpel Kamińskiego i Bielana, który panicznie się boi i on wręcz narzuca się Tuskowi, zaangażowany teraz przecież to spotkanie rzymskie dotyczące przyszłości odbudowy Ukrainy On aż kipiał. Wokół Donalda Tuska skakał. Ja specjalnie szukałem informacji, materiałów filmowych, żeby zobaczyć, jak to wyglądało. I wszędzie się pojawia Kowal. Ponieważ on widzi swoją przyszłość, wiedząc o tym, że prędzej czy później Bielan z Kamińskim go mogą sprzedać, bo przecież on się z nimi spotyka, żeby na przykład się dostać do Ukrainy, żeby zostać jakimś pełnomocnikiem z ramienia Parlamentu Europejskiego może Komisji Europejskiej, tak by się udać na Ukrainę i tam zarabiać pieniądze, będąc takim doradcą właśnie do spraw odbudowy i tak dalej, i tak dalej. On tak widzi swoją przyszłość. Dlatego jedyną osobą, która go może poprzeć bądź zaproponować go, to jest właśnie Donald Tusk. Więc hipokryta dwulicowy Paweł Kowal skacze wokół Tuska, który sobie też zdaje sprawę z tego, że też dzięki jego osobie próbują się niektórzy wylansować. Wysłuchałem tego z pewnym zażenowaniem, też pewnym przerażeniem, bo wiedziałem, że są koterie. Ale te kilka kropek, które przekazał mi ów polityk, mną po prostu wstrząsnęły. Wiedziałem, że są hipokrytami. Wiedziałem, że są dwulicowi, ale nie myślałem, że do tego stopnia. Ja mogę Państwu obiecać jedno, bo ja nie chcę oczywiście spowodować, żeby ten człowiek miał jakiekolwiek polityczne problemy, bo może mieć i to całkiem, całkiem poważne na przyszłość. No jednak jest politykiem, tak zarabia. Ale przed wyborami parlamentarnymi w 2027 roku trzeba będzie faktycznie pojechać nazwiskami, tak? Czyli ja wyślę zaproszenia do poszczególnych posłów. Czy oni skorzystają z zaproszenia, czy to już jest sprawa wtórna, może wyślę, tak żeby na naszym kanale ich przed wyborami zacząć przesłuchiwać. W Państwa imieniu, jeżeli taka będzie Państwa oczywiście wola, ale podejrzewam, że tak. Teraz bardzo tym posłom zależy, politykom koalicji 15 października, którzy grają na osłabienie Tuska, abyście Państwo się też negatywnie wypowiadali o Donaldzie Tusku, na przykład o tym, że nie będziecie chcieli głosować, że nie pójdziecie, że to Tusk zawiódł, że to jest wszystko wina Tuska. Bardzo im na tym zależy. Pamiętajcie, że Tusk balansował, ja go nie bronię. Słuchajcie, ja go nie bronię. Ale on balansował w Koalicji Obywatelskiej, mając za współpracowników zdrajców, których wiedział, że są zdrajcami. Nie mogą nawet liczyć na swoich współpracowników, których zna od 30 lat. Patrzcie Siemoniak.
Bo Tusk był w Brukseli, kiedy Pegasusem robiono Siemoniaka, zbierano materiały na niego, kwestia jego żony i tak dalej, i tak dalej. Tusk był wtedy w Brukseli, zajmował się zupełnie innymi sprawami. Tusk się zorientował w 2019 roku, co się dzieje, kiedy wybory były przegrane, że to wina Budki, Schetyny, Kopacz, tego całego towarzystwa, Brejzy, że to oni przegrali te wybory. Dlatego on w 2021 zdecydował się wrócić do Polski. Wiecie, jak oni byli wściekli? Byli przerażeni, że nie będzie tak, jak było. Oni chcieli być wieczną opozycją. Siedzieć w Sejmie, pomstować, zgłaszać do prokuratury, pisać pisma, które nie miały żadnego sensu. I tak trwać. I oszukiwać, i mamić wyborców, i mamić. I gdyby nie Tusk, to PiS by rządził trzecią kadencję, bo oni wcale nie chcieli wziąć odpowiedzialności za ten cały bałagan, tę stajnię Augiasza, którą zrobił PiS. No ale nie było wyjścia, tak? Musieli, bo ludzie uwierzyli Tuskowi. Oczywiście jest grupa posłów wokół Donalda Tuska, grupa polityków, którzy też niektórzy z lewicy, czy ze dawnej lewicy, czy z PSL-u też są tacy, ale byli tacy i są tacy, którzy bardzo chcieliby, żeby Donald Tusk przegrał. Dlatego on wszystko trzyma teraz w tajemnicy. To, co się ma dziać. Rekonstrukcja rządu i to, co się wydarzy 6 sierpnia. To będzie przesilenie. I myślę, że, drodzy Państwo, można pójść za człowiekiem, niekoniecznie za partią. Z tą myślą Was zostawiam. Do zobaczenia.